Czy kiedykolwiek zauważyłeś ciężar, który często nosimy w sobie? Jak poczucie pustki, które wydaje się pilnie i czasami prawie desperacko domagać się wypełnienia. Początek poszukiwań kogoś do naszego życia często bierze się z tej percepcji. Pomysł, by znaleźć kogoś, kto nas dopełni, kto sprawi, że kawałki się złożą, kto uczyni nasze życie całością. Kiedy patrzymy w lustro, obraz, który widzimy, często sprawia, że wierzymy, iż czegoś brakuje. Samotność nie jest tylko fizyczna, jest emocjonalna, egzystencjalna, a ta nieobecność zaczyna krzyczeć. I w tym momencie szukamy kogoś, kto to uzupełni. Chociaż nasza istota jest całością, nasze postrzeganie jest wypaczone przez ten brak. Szukamy u drugiej osoby czegoś, czego w rzeczywistości nigdy nie możemy znaleźć. Na początku może to się wydawać komfortowe, wypełniając pozornie pustą przestrzeń, ale to poszukiwanie czyni nas niepełnymi, ponieważ prawdziwe dopełnienie nie pochodzi od innych. Kiedy po raz pierwszy to dostrzegasz, to jak szok. Nie potrzebujesz kogoś, aby uzupełnił to, co brakuje. To, co czujesz, jest odbiciem podróży, która nie została jeszcze zrealizowana z samym sobą. Czy zauważyłeś, że przez całe życie to, czego szukaliśmy, to zewnętrzna przystań? To było konieczne w pewnym momencie. Jednak to spostrzeżenie, niczym promień światła, zaczyna się rozprzestrzeniać, gdy rozumiemy, że szczęście to nie jest coś, czego możemy oczekiwać od innych. W rzeczywistości jest to budowla wewnętrzna. Coś, co nie może być dane ani odebrane, ale co można pielęgnować. Nikt nie jest odpowiedzialny za to, aby uczynić cię całością. To, kim jesteś, już jesteś. Co się dzieje, gdy nagle przestajemy potrzebować kogoś, aby wypełnić cokolwiek? Patrząc w głąb siebie, odkrywasz, że twój własny pustka jest zaproszeniem do autoodkrycia. To już nie chodzi o to, czego brakuje, lecz o to, czego jeszcze nie dostrzegłeś w sobie. Ruch przestaje kierować się ku innym, a przekształca się w ruch wewnętrzny, gdzie jedynym towarzystwem, którego potrzebujesz, jest twoja własna prawda. Czy już to zauważyłeś? Jak ta percepcja była transformująca w twoim życiu? Jak poszukiwanie uzupełnienia zaczyna się rozmywać, a zaczyna się nowe poszukiwanie. Poszukiwanie kogoś, aby kroczyć obok, a nie aby wypełnić to, co brakuje. Dzieląc się tym, robisz przerwę. Cisza staje się dużą częścią podróży. Co dostrzegłeś, krocząc nową ścieżką? To już nie chodzi o to, czego potrzebujesz, ale o to, kim się stajesz podczas wędrówki. Gdy zdasz sobie sprawę, że nie potrzebujesz już nikogo, aby wypełnić pustkę, następnym krokiem jest przejście od szukania kogoś do uzupełnienia, do poszukiwania kogoś, aby iść obok. To głęboki ruch, w którym pragnienie towarzystwa zaczyna nabierać kształtów. To jakby twoja dusza uwolniła się od idei potrzeby i otworzyła na ideę wyboru. Tutaj przestajesz postrzegać siebie jako kogoś niedoskonałego, szukającego czegoś, aby stać się kimś pełnym, kto wybiera, kogo zaprosi do dzielenia się swoją podróżą.
Percepcja, że już jesteś całością, zmienia naturę tego, czego szukasz w partnerstwie. Nie chodzi już o niedostatek czy pustą przestrzeń, lecz o prawdziwą chęć dzielenia się tym, co posiadasz. To znacznie więcej niż znalezienie kogoś, kto uzupełni twoje cechy. To znalezienie kogoś, kto będzie kroczył obok ciebie. A ta wędrówka nie musi być prowadzona w celu zmiany czy naprawienia drugiej osoby. Wręcz przeciwnie. Podróż staje się współtworzeniem między dwiema pełnymi osobami, które razem stają się jeszcze bardziej spełnione. Tutaj poszukiwanie przestaje dotyczyć potrzeb i staje się wymianą oraz dzieleniem się życiem. Czy zdajesz sobie sprawę, że prawdziwa towarzyskość nie wynika z zależności, lecz z wyboru? Wybór kogoś, kto będzie kroczył obok, to akt miłości własnej i dojrzałości. Ta droga jest długa i wymaga głębokiego samopoznania. Gdy uświadamiasz sobie, że jesteś wystarczająca, zaczynasz dostrzegać, że nie szukasz Zbawiciela, ale partnera, kogoś, kto zaakceptuje twoją całość i również przyniesie swoją. Wędrówka przestaje być wysiłkiem na rzecz wypełnienia, a staje się bogatą, lekką i pełną możliwości drogą. Ta nowa percepcja wymaga odwagi. Odwagi do porzucenia myśli, że potrzebujesz czegoś, czego nie masz, oraz odwagi do oddania się urodzie tego, kim już jesteś. Zrozumienie, że nie potrzebujesz nikogo, aby czuć się kompletnym, to znaczący krok. I kiedy to się wydarzy, druga osoba nie przychodzi już, aby wypełnić emocjonalne luki, ale aby podzielić się tym, co już jest pełne i żywe. Nie szukasz już uzupełnienia, ale kogoś, kto wzbogaci twoją drogę tym samym natężeniem. Ale co zmienia się w twoim codziennym życiu, gdy uświadamiasz sobie, że twoje poszukiwania dotyczyły towarzystwa, a nie kogoś, kto ma cię dopełniać? Co ujawnia się w tym momencie? Jak zmienia się relacja? Każdy mały wybór staje się bardziej świadomy. Twoja relacja z życiem, miłością, ludźmi, a nawet z samą sobą ulega przemianie. Uświadamiasz sobie, że miłość to nie rozwiązanie problemu, ale wyraz tego, co już istnieje w tobie. Teraz, gdy zdajesz sobie sprawę, że twoje poszukiwania nie dotyczą już kogoś do wypełnienia pustki, lecz kogoś, z kim możesz iść obok, co robisz z tym nowym zrozumieniem? Pozwalasz sobie przeżyć swoją podróż w lżejszy sposób, wiedząc, że jesteś kompletna, a towarzystwo drugiej osoby to prezent, a nie konieczność. Przy kimś dzielisz doświadczenie życia, nie naciskając na to, by druga osoba była tym, kim nie jesteś. To zmienia dynamikę relacji. Wyobraź sobie wędrówkę, w której każdy krok stawiany jest z szacunkiem i miłością dla podróży drugiego. Teraz u boku kogoś, kogo wybierasz, idziesz nie po to, by rozwiązać coś, ale by żyć i wspólnie się rozwijać. Każda istota z jej pełnią łączy się w partnerstwo, które transcendentuje zależność. Podróż życia nie polega na znalezieniu kogoś, kto wszystko naprawi, ale na tworzeniu chwil, wspieraniu się, odkrywaniu życia i jego tajemnic razem.
Podróż, która wcześniej wydawała się potrzebować celu, staje się teraz drogą doświadczeń, nauki, miłości i akceptacji tego, co jest. To zrozumienie, że jesteś kompletny, już odzwierciedla się w twojej relacji z innymi. W momencie, gdy zdasz sobie z tego sprawę, stajesz się zdolny do budowania czegoś prawdziwego, czegoś, co nie zależy od drugiej osoby, aby było dobre, a wręcz przeciwnie, staje się dobre, ponieważ obie strony budują coś wspólnie. Tutaj obecność drugiego człowieka jest jedynie odbiciem twojej własnej pełni. A na podstawie tej percepcji rozumiesz, że miłość to coś więcej niż poszukiwanie czegoś, co jest zbyt mało. To celebracja wszystkiego, co jest zarówno w tobie, jak i w drugiej osobie. Zaczynasz dostrzegać, że życie to proces nieustannej transformacji, a nie nieustanna pogoń za czymś, co ma być dopełnione. Pozwalasz sobie kroczyć obok kogoś, nie po to, aby poprawić, ale aby się rozwijać. To miłość, która przekracza ideę wypełnienia i obejmuje koncepcję wzrostu, towarzystwa i dzielenia się. To, co stoi przed tobą, nie jest pustką, lecz bogatą podróżą pełną nauk i możliwości. Wędrówka jest dzielona, ale doświadczenie jest jednocześnie indywidualne i zbiorowe. Już nie chodzi o kogoś, kto wypełnia przestrzeń, ale o kogoś, kto wzbogaca podróż, która w jakiejś formie już w tobie istniała. To jest moment, w którym relacja przestaje dotyczyć drugiej osoby, a zaczyna odnosić się do tego, co wspólnie tworzycie. Coś, co nie zależy od niezaspokojonych potrzeb, ale jest zbudowane na sile prawdziwej miłości i pięknie wspólnej wędrówki. Partnerstwo, które rodzi się z głębokiego zrozumienia, że obie strony są kompletne, a dzielona droga życia jest jedną z najpiękniejszych ludzkich doświadczeń. I gdy ta ścieżka rozwija się przed tobą, pytanie nie dotyczy już braków, ale możliwości. I tym samym podróż trwa dalej. Teraz, gdy podróż została nakreślona i zauważyłeś głębię przejścia od poszukiwania dopełnienia do poszukiwania towarzystwa, droga przed tobą otwiera się szeroko, wolna, z lekkością, która rodzi się z pełnej akceptacji tego, kim jesteś. Jednak jak wszystko, co głębokie, ta ścieżka nie jest liniowa ani łatwa. Są chwile, w których będziesz kuszona, by wrócić do starego sposobu patrzenia na relacje, gdzie pomysł wypełnienia pustki wydaje się bardziej komfortowy niż zaakceptowanie ogromu, który już istnieje w tobie. Jednak coś w twoim wnętrzu teraz jest silniejsze. Zdałaś sobie sprawę, że podróż u boku kogoś nie powinna być środkiem do celu, ale okazją do wspólnego poszerzania doświadczeń i perspektyw. Relacja z inną osobą nie polega już na szukaniu czegoś, co wypełni puste miejsca. Chodzi o chodzenie ramię w ramię, o wzrastanie i wspieranie się nawzajem, ale bez oczekiwania, że drugą osobę naprawi to, co masz w sobie. Wyzwanie, by nie cofać się. Jeśli pamiętasz momenty, gdy byłaś blisko kogoś, odczuwając głęboką pustkę, wiesz, co to znaczy bać się bycia niekompletnym.
Ten strach jest jedną z największych iluzji naszej ludzkości. Zastanawiałaś się może, czy można w pełni żyć bez innego, który byłby fundamentalną częścią twojego szczęścia. Kiedy zaczynasz dostrzegać, że niczego nie brakuje, wyzwanie przychodzi w postaci puszczenia starego wzorca, że zjednoczenie ma sens tylko wtedy, gdy wypełnia pustkę. To jest punkt zwrotny. Wielka lekcja. Społeczeństwo często uczy nas, że bycie całością jest rzadkie i że aby być ważnym, musimy być kochani i akceptowani przez innych. Istnieje cichy mantr, który mówi: nie jesteś wystarczająca sama. Potrzebujesz kogoś innego, aby być kompletną. A ponieważ relacje są przedstawiane jako rozwiązanie dla naszych pustek, łatwo uwierzyć, że twoje szczęście od tego zależy. Ale jednak moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że jesteś już całością i że to, czego szukasz w partnerze, to towarzysz podróży, a nie lekarstwo, uruchamia coś potężnego w tobie. Ponieważ zaczynasz dostrzegać, że zamiast szukać czegoś, co dopełni twoje życie, możesz teraz zaprosić drugą osobę do wspólnej wędrówki. Miłość zatem staje się energią, która odżywia tę podróż, a nie zbawieniem duszy. Tutaj pojawia się pierwszy ważny punkt do refleksji. Czego szukałem u boku tej osoby? Jeśli już nie próbujesz wypełnić pustki, co się ujawnia w głębi twojego istnienia? Jaka jest prawdziwa motywacja, by być z kimś? Podróż wspólnego rozwoju. Kiedy wybierasz towarzystwo kogoś, a nie uzupełnienie, następuje zmiana w koncentracji. Nie szukacie już rozwiązania problemów indywidualnych, lecz tworzycie coś kolektywnego. Miłość przestaje być lekarstwem i staje się siłą twórczą. To taniec dwóch dusz, które są całe, ale razem potrafią rozszerzyć i pomnożyć intensywność ludzkiego doświadczenia. W tym momencie wielu się myli. Społeczeństwo mówi nam, że szczęście pochodzi z idealnego związku, w którym nie powinno być żadnych wad, a problemy powinny być naprawiane. Ale zdajesz sobie sprawę, że w głębi duszy nie ma nic do naprawienia. Prawdziwa lekcja polega na akceptacji chwil słabości, trudnych okresów, ponieważ są one częścią wzrostu. Ty i twój towarzysz podróży nie jesteście wrogami bólu ani cierpienia. Są mistrzami, którzy prowadzą twoje rozwój. Zauważ, jak twoja ewolucja dotyczy teraz transformacji tego, kim już jesteś. Już się znasz, już się rozumiesz. Nie chodzi już o zaspokajanie braków, ale o rozszerzanie własnego światła i pozwalanie innemu na to samo. U boku osoby, która również postrzega siebie jako całość, dostrzegasz, że podczas gdy jedna może być lustrem, druga nadal pozostaje towarzyszem.
Oboje się wspieracie, rozwijacie i uczcie się razem, ale każdy ma swoją własną podróż. Miłość jako ekspansja, a nie jako potrzeba, tutaj kryje się prawdziwa magia relacji. Prawdziwa miłość nie jest dążeniem do tego, aby życie stało się kompletne, lecz aby życie mogło się rozwijać. Każde doświadczenie, każde wyzwanie, każda dzielona radość to momenty współtworzenia. Nie rozwiązujecie już niczego. Tworzycie w sposób ciągły coś piękniejszego, niż każde z was mogłoby stworzyć osobno. Z tej nowej perspektywy relacja przekształca się w przestrzeń wolności. Nie chodzi już o potrzebowanie drugiej osoby, ale o wybór drugiego człowieka, aby wspólnie kroczyć ścieżką. Obecność tego drugiego to prezent, a nie środek do osiągnięcia celu. Zauważasz, że każdy krok postawiony obok tej osoby to w rzeczywistości nowe doświadczenie, a nie potrzeba do zaspokojenia. Miłość staje się więc sposobem na istnienie, a nie lekiem na brak. Spotkanie dwóch całości. Najgłębszy moment tej transformacji następuje, gdy spotykasz kogoś, kto również dostrzegł to samo. W tym momencie oboje już nie szukacie rozwiązań ani napraw. Po prostu jesteście ramię w ramię, tworząc rzeczywistość, która ma znacznie więcej wspólnego z jednością dwóch pełnych istot niż z połączeniem dwóch niekompletnych światów. Miłość przekształca się wówczas. Jest wolna, nie przywiązuje się do oczekiwań, istnieje w przepływie chwili, w akceptacji tego, co jest. A gdy to dostrzegasz, zaczynasz żyć relacją w sposób bardziej naturalny, bardziej spontaniczny. Druga osoba staje się towarzyszem, partnerem w podróży przez życie. Już nie kimś, kto ma wypełniać twoje luki, ale kimś, z kim możesz budować nowe ścieżki, nowe odkrycia, a nawet nowe milczenia. I dostrzegając to, coś w twoim sercu się uspokaja. Strach przed samotnością znika, ponieważ samotność jest postrzegana w nowym świetle. Nie jest już czymś, czego należy unikać, ale tym, co należy świętować. Jesteś już całością, a bycie samemu nie jest już karą. Samotna, jesteś już kompletna. A w towarzystwie innej osoby możesz jeszcze bardziej się rozwijać, poszerzać swoje horyzonty, żyć intensywniej. Zakończenie i początek nowego cyklu. Co dostrzegasz teraz, kontynuując swoją podróż? Co dla ciebie oznacza miłość i towarzystwo kogoś, gdy już rozumiesz, że jesteś kompletna? Co zmienia się w twojej relacji z innymi, wiedząc, że to, czego szukasz, to partnerstwo w wędrówce, a nie wypełnienie luk? W momencie, gdy dostrzegasz, że już wystarczasz, relacja staje się żyzną ziemią dla wzrostu, akceptacji i bezwarunkowej miłości. Każdy krok w tej podróży będzie teraz nową szansą na odkrycie siebie, na dzielenie się więcej, na jeszcze większą miłość. To, co wydawało się pustką, teraz jest nieskończoną przestrzenią możliwości.
A druga osoba nie przychodzi już, by ocalić lub wypełnić, lecz aby iść obok ciebie, z tymi samymi krokami, w tym samym kierunku. Podróż życia jest teraz celebracją kompletności obu osób, zaproszeniem do nieustannego tworzenia, do bezwarunkowej miłości. I podczas gdy ta podróż się rozwija, zrozumienie, że nie musisz być uzupełniana, nigdy więcej się nie zagubi. Miłość, którą teraz oferujesz, jest czystym wyrazem tego, co już masz w sobie. A to, co tworzysz u boku kogoś, to piękna i nieskończona przygoda, która z każdym nowym dniem nadal się rozwija.